Siemano widzowie, dzisiaj gramy w inną gierkę z Stumble Guysa. Spytacie się znów, czemu w ogóle Dawid nie nagrywa, czemu w ogóle nie ma. On zajmuje się shortsami, tak? Ogólnie on robi takie shortsy. O, shortsy robi. Będziemy musieli zbierać na to, bym będę miał emotkę wtedy. A i ogólnie no, jak wolicie Brawl Stars, nie będę nagrywał tak. Sorry, że się zamyśliłem, ale zobaczcie, Brawl Stars było, teraz Stumble Guys i jutro Roblox i na którym będzie najwięcej wyświetleń, to będę nagrywał tą rzecz. Więc zobaczymy. Otwieramy paczkę na wstępie od razu. Uuu. A emotki też git. Ten się skin podoba. Gramy zwykłe. Ti, ti, tu, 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 tu. Szybciej, ile można czekać na tych bocików. Sorry, że na tamtym filmie nie było można komentarzy wstawiać. O, i to była na tej mapie moja pierwsza koronka, więc na finał. Mam bananka ulepszonego. A masz. No, o, walną się ktoś. Jak będzie blok dash na finał, to będzie fajnie. Mnie nie ma, halo, niby jesteś pierwszy, no ale co? Co? No co? Oni się wpychają. A, wywaliłem na tym dobrze mu tak. Dobrze mu tak. Wywaliłem go. Pierwszy muszę. Dobra, nie chce mi się. Zobaczcie, jaką mamy emotkę. Robię salto, robię salto. Salto, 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 salto. On! Prawie się nie dostałem. Co to było? Jakbym się nie dostał, to bez sens. Bez sens nie gram. Po prostu bez sens bym to skasował, nie? Nie no, bym grał nawet. Tam ktoś...
Wydawało mi się, że ktoś miał na imię Marcel i jakieś cyfry. Ale to nie ja. Więc podejrzane. O, jestem trzeci. To oni robią tego trika. A robią, no kurde. No co? Nigdy się nie walę, a nagle teraz. Puh. No tutaj też nigdy. I nagle teraz. Puh. Ja mogę się nie dostać. Bez kitu ja mogę. A jak się dostanę, to będzie walka tam 6 botów. Nie, 5 ludzi na jednego bota. To tak. Co ja zrobiłem? Co? Co ja zrobiłem? Grać nie umiem. O, to chyba? Nie, nie, to chyba nie Marcel. Dobra. Co, chyba jeszcze jedna rundka? A to Brawl Stars, to Stumble Guys. Mogę jeszcze inne gierki nagrywać. Mogę też Robla. Mogę też... A w sumie mogę wam pokazać. Dobra, no to jak zagramy, to wam pokażę. Filmy, nie wiem, o które będą, a na 100 subskrypcji, nie? Bo mamy już. Jestem bardzo wdzięczny. Zostawiajcie sobie, proszę. To będzie taki długi film. Taki, że... Albo live. Nie, zależy, czy bym umiał zrobić live'a, bo ja te takie rzeczy to u mnie ciężko zrobić. Bo ja no, nie, za bardzo no, się nie znam. Więc, ale będzie długi film na pewno, albo live. Taki godzinę bym chciał zrobić, taki. No, i nie będzie tylko jedna gierka. Ty, co ja zrobiłem? Co? No, to na pewno się nie dostałem. Albo? Dobrze, że oni się tam zatrzymali. Ej, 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 biegnij, biegnij. Dasz radę jeszcze. Dasz radę. Jest! Siódmy, dead. Nawet dobrze, jak ja byłem jeden z ostatnich. Albo po prostu jestem ślepy. Też może z tego wynikać.
Dobra, weźcie Block Dash, dajcie. A nie, bo to nie finał, to sorry. To na finał Block Dash. Możecie tak skakać i tak, ale tak jest duże ryzyko. Ale tutaj na przykład to wam polecam tak. Tutaj też, bo to było nawet daleko. Dobra, ja nie jestem profesjonalistą. Marcel, ty nie mów, że im polecasz, bo oni pewnie nie wiedzą lepiej. No i co? To chyba ja jestem jednak prosem, a oni są nubami. Albo po prostu nie umieją grać. Albo po prostu to jest tak, że oni są wielkimi botami, a ja botem. Może. Kto wie? O, Lavaland lubię. Bo trwałem kiedyś tak, że było szybko, że tu, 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 tu. Nie, ja wiem, on ma emotki na stówę. Wiedziałem. On wie, że ja jestem za mocny, to dlatego on nie chciał. Dobra, jednak tam. Activity rana. Upamień. Tu będzie. Aha. Smart. Dobra, ej, wygram. Nie, co ja zrobiłem? Mogłem od razu lecieć, ja. Dobra, ciul. Nie było za dobrze i nie było też najgorzej. O, no. Czy my chcemy kupić tą zwykłą emotkę? Kupię, bo nie mam co kupić. To mam tu wszystko.
Jak muszę, to muszę. No, ja taki, no jestem trochę podbandażowany. Mój nick w Stumble Guysie. Przyjmuję wszystkie zaproszenia. Możecie sobie teraz zapisać na kartce. Dam wam chwilę. Albo zatrzymajcie. Dobra, możecie zatrzymać, więc już chyba idę. Zobaczcie. Nawet tutaj. Przyjmuję. Dobra. Miałam wam pokazać nagrywać, tak. Tego będę nagrywała jutro. To nagrywałem. To nagrywałem. To mogę nagrywać. Jeszcze. O! Nowa gra mi się zainstalowała. Te kraje. A to. Na razie sobie damy do ulubionych gier. Ale dobra, to też mogę nagrywać w sumie. To też sobie dam tu. Polecam wam tą grę. Polecam wam. Też sobie zapiszcie. Polecam. Polecam. Proszę. Nara widzowie. Pa, pa.